Cześć!
Co robisz?
Pakuję moje skarpetki na Anholt.
Na wyspę Anholt się pakujesz, tak? No to pakuj się.
Może już słyszeliście o Anholt, że ja
Zmieści się wszystko?
Na pewno.
Aurelko, potrzymaj mu, tak? Plecak, żeby się nie przewrócił. A on będzie pakował. Super, Kornelek. No i wszystko spakowane, tak?
Tak.
I kto ten plecak będzie niósł?
Mama.
A nie ty?
Nie.
Jesteś pewny?
Tak. A może...
To mama przymierzy ten plecak, ok? Teraz. Dobra.
A ja też będę go niósł.
Będziesz mi pomagał? Super.
3, 4. Teraz będę trenować z dużym, bardzo ciężkim plecakiem. Nie rób mi.
Ach, jaki jesteś dzielny, silny.
Ciężki.
No to będziesz mi pomagał nieść plecak, tak? Super. Zobaczymy, czy Liwia da radę.
Nie pomagaj.
Nie. Jesteś pewna? Okej.
No dawaj, Liwia. Woohoo, woo, tak!
Pomóc ci trochę?
Pa.
To chodź tutaj do tyłu.
O tak!
Jak? Ciężki, tak? No, ciężki. Już jest za duży. To teraz ja przymierzam, tak?
Spróbuj to. To nie tak się robi.
Ale Kornelek i ja nie da rady.
To tak się robi.
Tak, ja wiem.
A ja umiem. A ja umiem. Liwia chyba nie da rady. Musi trochę potrenować biceps.
Nie. Chłopacy są troszkę silniejsi.
To zobaczymy, kto ma najwięcej. Buju, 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 buju. Kto ma najwięcej niż ja?
No, tamte masz większe niż ja.
Dobrze, teraz mamy. Teraz mamy. Krót, krót, krót.
Teraz ja zobaczę. Czekaj, Kornelek. Bo jeszcze moje rzeczy muszę spakować.
Tak.
Tak.
O ja.
Damy radę.
Dzień dobry, się nazywa Aurelia i my się pakujemy, idziemy na wakacje jesienne.
Gdzie jedziemy?
Jedziemy na wyspę
Jak się nazywa wyspa?
Anholt i ona jest jak ptaszek, tak wygląda jak ptaszek na mapie i pakujemy rowery, bo tam nie wolno jeździć samochodem i dlatego będziemy jeździć rowerami i tam są sowy i zabierzemy jedziemy ten teleskopem, ten co patrzy na gwiazdy i możemy zobaczyć je, gwiazdy i mam nadzieję, że zobaczymy te gwiazdy, co lecą z ziemi, te co tam z Diany School.
Spadające gwiazdy, tak?
Spadające gwiazdy. Dziękuję, że widzieliście na ten kanał YouTube. Pa, pa!
Zadusiłaś? Mamy tablicę. Gospodarz nam pomógł, gospodarz domu i przykręcił i przylepił.
O, tu jest bardzo piękny usyk.
O, tutaj świeci się, że skręcam w prawo, tak? A tutaj, <laughs> że w lewo. <laughs> Ale jaja, coś źle zrobiłam. Teraz tu świeci, że skręcam w lewo, a tutaj, że skręcam w prawo. Ale jaja. Przykręciłam tablicę odwrotnie. Będę musiała to zmienić, a jest przykręcona i że przykręcona, to jeszcze jest przylepiona. Aha! No właśnie, i co teraz? Musimy to zrobić. Chyba że po prostu będę włączała kierunkowskaz odwrotnie. W sumie to aż tak nie widać z tyłu. No, ale chyba trzeba to poprawić. No, teraz świeci prawidłowo. Super. Jesteśmy gotowi, żeby pojechać. Zrobić próbny przejazd, tak? Babci rower spakowany. Na rowery wiszą. Teraz pakujemy plecaki. Hej, wszystko jest gotowe. Samochód napompowany, tak? Pan na stacji pomógł nam pompować.
Tak. I ja poszłam z mamą.
I ty sprawdzałeś, czy jest wystarczająco powietrza, tak?
Tak.
Okej, super. Rowery są tam z tyłu. O, wszystko jest dobrze. Byliśmy na takiej małej przejażdżce, żeby sprawdzić, czy wszystko jest dobrze tam zainstalowane.
Jest dobrze.
Jest dobrze, tak? Aurelka, sprawdź, czy jest dobrze. Będziemy zakręcać na zakręcie.
No i zobaczymy, czy rowery spadną, jak będziemy zakręcać. Jeszcze nie spadają. Jeszcze nie.
Trochę się rusza, tak? Ale to jest normalne. Teraz zakręcamy. Aurelka, sprawdź, czy tam wszystko jest na miejscu, jak powinno.
Tak.
A dlaczego miałam przestać?
Okej.
Musiałam przecież powiedzieć, żeby
I parkujemy.
Zobaczymy, czy spadną, jak będziemy parkować.
wiedziały. Co ja tu robię.
Nie.
I parkujemy. I tu będziemy stać. Super.
No to pa, pa.
Ile nam to zajęło? To wszystkiego instalowania? 3 godziny.
Tak, 3 godziny. Pa.